Chcę w końcu powiedzieć to, co ślina mi na język przyniesie. W końcu mam pretekst, dla ciebie się zmienię. Będę kimś innym, a gdy złapie mnie sumienie, wykrzyczę do ciebie. Jak mam zmienić coś, jak nie mogę zmienić siebie? Takie puste tło, nie ma na nim dziś już ciebie. Tak szczerze to powoli tracę nadzieję, że będzie lepsze jutro, ale w sumie to sam nie wiem.
Wkurwia mnie ten czas, jestem jak chodzący siedem nieszczęść. Wkurwia mnie ten stan, kiedy robię coś, a tego nie chcę. Nie wiem, jak ci to powiedzieć, nawinę to w wersie. Jesteś one and only, nie patrzę na resztę. Wkurwia mnie ten czas, jestem jak chodzący siedem nieszczęść. Wkurwia mnie ten stan, kiedy robię coś, a tego nie chcę. Nie wiem, jak ci to powiedzieć, nawinę to w wersie. Jesteś one and only, nie patrzę na resztę. Jesteś moją one and only, krew na moim whitey. Tankuję furę na stacji.
Tankuję furę na stacji, no i jadę do ciebie. Gdzie ciebie szukać mam, już sam nie wiem.
Gdzie ciebie szukać mam? Szukam cię całą dobę. Palimy tyle mostów razem, spalmy całą drogę.
Spalimy wszystkie te mosty za nami. Będziemy chodzić nocą czarnymi ulicami. Gdy znowu poczujemy, że jesteśmy tak mali, pokażemy wszystkim, jak się pali droga za nami. Jak mam zmienić coś, jak nie mogę zmienić siebie? Takie puste tło, nie ma na nim dziś już ciebie. Tak szczerze to powoli tracę nadzieję, że będzie lepsze jutro, ale w sumie to sam nie wiem.
Wkurwia mnie ten czas, jestem jak chodzący siedem nieszczęść. Wkurwia mnie ten stan, kiedy robię coś, a tego nie chcę. Nie wiem, jak ci to powiedzieć, nawinę to w wersie. Jesteś one and only, nie patrzę na resztę. Wkurwia mnie ten czas, jestem jak chodzący siedem nieszczęść. Wkurwia mnie ten stan, kiedy robię coś, a tego nie chcę. Nie wiem, jak ci to powiedzieć, nawinę to w wersie. Jesteś one and only, nie patrzę na resztę.